Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. Nieraz dostajemy pytania na temat broni, którą chcieliby Państwo używać w jakiejś konkretnej, specyficznej sytuacji, stąd też właśnie ten materiał, jaka broń do domu, do mieszkania, jeżeli mieszkam w mieście i obawiam się, że będą jakieś duże niepokoje, nie wiem, zakładam, że te kilka procent jest i chcę się przygotować tak, żeby być bezpieczniejszy, żeby mieć bezpieczniejszą rodzinę, żeby projektować to bezpieczeństwo na najbliższych sąsiadów, bo proszę pamiętać, fundacja zawsze zachęca i gorąco propaguje obronę osób zagrożonych nielegalną napaścią, a takie przecież właśnie w takich sytuacjach są dużo, dużo częstsze niż w czasie normalnego pokoju, normalnego czasu, jaki mamy dzisiaj. A więc nie jest to materiał o tym, jak wydać kilkadziesiąt tysięcy złotych. Nie jest to materiał o tym, jak zostać kolekcjonerem albo jak mieć największą kolekcję broni sportowej, myśliwskiej, jaką tam Państwo mają. Jest to subiektywna opinia o tym, jak można wydać pieniądze ciężko zarobione na to, żeby mieć tą gwarancję bezpieczeństwa jakiegoś tam większego, bo stuprocentowego nigdy nie będzie, właśnie na czasy bardzo nieprzyjemne, bardzo niebezpieczne, jeśli mieszkamy w mieszkaniu, jeżeli mieszkamy w domu, w sensie domu, w sensie mieszkania w Polsce. I teraz tak, jedna broń, tak? Zakładamy, że to będzie jedna broń, która ma nas obronić, nam ma pomóc. Propozycja będzie bardzo subiektywna, jak już mówiłem, ale jak sobie ktoś lubi takie rzeczy, to proszę, jest puste. Właśnie trochę już przestarzałe dla wielu Glock 19. Mimo że jestem mańkutem nieprzełożony, wszystkim mańkutom gorąco proponuję i gorąco ich zachęcam właśnie, żeby nie przekładali. Teraz, dlaczego pistolet, na przykład ten, i dlaczego nie strzelba, dlaczego nie KBKS jakiś? Przyczyna jest prosta. W mieście, jeżeli mieszkam w mieszkaniu, to jeżeli się będę bronił, to na odległości góra kilku metrów. W mieście, jeżeli mieszkam w mieszkaniu i jeżeli mam na myśli obronę siebie i swojej rodziny, to nie będę walczył, czyli nie potrzebuję kamizelki kuloodpornej, hełmu, noktowizji, karabinka AR najnowszego typu. Potrzebuję czegoś, żeby odpędzić ludzi, którzy chcą nas okraść, którzy chcą skrzywdzić rodzinę, skrzywdzić żonę, skrzywdzić dzieci czy sąsiadów. Z tą bronią da się przechodzić, przenosić ją, mieć ją na sobie w czasie, kiedy nie jesteśmy w mieszkaniu, żeby mieć to bezpieczeństwo razem ze sobą. I ta broń ma możliwość mnóstwo, ponieważ to jest tak przestarzała broń, ma mnóstwo różnego rodzaju gadżetów. Ten gadżet do tego kiedyś Państwu pokazywałem, zakłada się go w ten sposób.
I teraz, jeżeli ktoś nie jest mistrzem strzelectwa, a chce dodać trzeci punkt podparcia, drugi, trzeci, zamiast tylko chwytu, w ten sposób mamy dużo większą pewność strzału w stresie. Nawet na tą małą odległość kolba daje bardzo dużo, zwłaszcza dla zwykłych ludzi, <laughs> tak, bo mamy trzy rodzaje strzelców. Mamy profesjonalistów, tych, którzy udają, że są profesjonalistami, tych, którzy wiedzą, że nie są profesjonalistami. Pierwsza i trzecia grupa będzie lubiła kolby, niekoniecznie w tym stylu, ale generalnie ten punkt podparcia. Druga strzela tak świetnie, że żadnych rad ode mnie nie potrzebuje. W tej konfiguracji możemy strzelać nawet na 50 metrów celnie, ale tak naprawdę ta konfiguracja jest po to, żebyśmy mogli wewnątrz mieszkania, wewnątrz budynku z większą pewnością oddać skuteczny strzał do samoobrony. A przy zdjęciu tej kolby z powrotem mamy pistolet, który możemy przenosić. Następne pytanie, które się rodzi i które wielokrotnie słyszałem: ile magazynków? I znowu, jeżeli mówimy o broni, która ma być do obrony rodziny, nie zakładamy, że będziemy z tą bronią walczyć, nie zakładamy, nie wiem, czystek etnicznych w stylu Jugosławii, gdzie rzeczywiście by trzeba podjąć obronę na poziomie pospolitego ruszenia sąsiadów, którzy bronią przetrwania przed kimś, kto chce po prostu wymordować całą populację w danym rejonie. Wtedy to będzie za mało. Natomiast w sytuacji typowej dla kryzysów bardzo dużych, taki pistolet z taką kolbą będzie naszym zdaniem koszt-efekt bardzo dobry, bo oczywiście mogą być tańsze pistolety, do których też są jakieś kolby dołączane, do CZ-ki na przykład bodajże będzie jakieś pudełko na CZ-kę. Może to być rewolwer, niestety rewolwery podrożały, tutaj jednak jest 15 naboi w rewolwerze, będzie do 7 najczęściej. Małe rewolwery z kolei pięciostrzałowe są bardzo trudne w strzelaniu, bardzo łatwe do przenoszenia. W związku z czym mamy w miarę tani pistolet, który może się przekształcić, w cudzysłowie oczywiście, w jakąś tam formę karabinka na amunicję pistoletową, która zapewni nam strzelanie na większą odległość. Do tego najprostsza ładownica, jeden dodatkowy magazynek, czyli mamy 3. Teraz jak ktoś mnie spyta, ile potrzebuje magazynków w sytuacji, kiedy, nie wiem, ma AKM i planuje używania AKM-a czy AR-a do samoobrony i raczej ma takie podejście, powiedzmy, obrony powszechnej, no to wtedy tak, 6 magazynków. <laughs> Natomiast tutaj jeden magazynek w broni, dwa magazynki zapasowe, to jest w tym przypadku 45 naboi 45 naboi to nawet jak chcemy odstraszyć strzałami większą, nie wiem, grupę napastników z pałkami, nożami, czy ludzi, którzy są zdeterminowani, żeby nas okraść albo łatwo skrzywdzić, ci ludzie nie szukają walki. To jest jeden z dwóch częstych błędów. Jeden to, że każda sytuacja zagrożenia zaczyna się od zaskoczenia, to jest bardzo rzadkie. A drugi, że jeżeli w cudzysłowie ja wyjmę nóż, przeciwnik wyjmie nóż i wtedy będzie walka na noże i będziemy poranieni obaj. Tak, w walce na noże jest bardzo łatwo być poranionym, w broni palnej, z użyciem broni palnej oczywiście też łatwo zostać zranionym. Natomiast jeżeli ktoś nie jest żołnierzem, nie jest zdeterminowanym do czystek etnicznych bandytą, tylko jest kimś, kto szuka, nie wiem, pieniędzy, chce gwałcić, rabować, to on ceni swoje życie dosyć mocno i szuka łatwych ofiar. Stąd też jednym z pierwszych rzeczy, którą robią tacy ludzie, to jest patrzenie na oczy potencjalnych ofiar, na to, jak one się ruszają, jak się zachowują. No ale to jest zupełnie inny temat. Reasumując, mieszkam w mieście, żona pozwoli mi, żebym był strzelcem sportowym albo kolekcjonerem. Roztropnie nie jest, żebym wydawał kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy na sprzęt i broń i amunicję. Jeden pistolet, 3 magazynki do tego typu kolba. Gorąco polecam, bardzo tani sposób do zwiększenia precyzji strzału na odległościach pistoletowych. W sumie 3-4 magazynki, kilkaset naboi i to jest naprawdę wystarczająco z tej perspektywy obrony siebie, obrony rodziny czy sąsiadów w sytuacji dużych niepokojów, zamieszek, a nie mówię oczywiście o wojnie, nie mówię o walce frontowej. Jeżeli Państwu się ten materiał spodoba, w planach mamy podobne materiały. Oczywiście można swoje propozycje umieścić w komentarzach. Materiał, który jeszcze planujemy, to jest broń do obrony domu, domku jednorodzinnego, broń na wieś. I taki najważniejszy chyba z takiej serii materiałów, czyli broń, której z pewnością nie potrzebujesz, by obronić siebie i rodzinę. Dziękuję. Jeżeli Państwu się podobało, to możecie robić, co tam normalnie się robi w takiej kwestii. Chętnie wysłucham komentarzy, jak zwykle, bez przekleństw. Dziękuję.